Tam jest nasza przyszłość. O to wszystkim szło. O Zieloną Wyspę, gdzie rozkoszy strefa. Szczaw i mirabelki to program Peło. Każdy po nich jurny. Tak jurny jak Stefan. Wszędzie rarytasy, mnóstwo smakołyków. Prawda to najszczersza. Ani grama blagi. Amber Gold przyszłością, również dla starzyków. A młodym co? Zmywak albo też szparagi. Strojów przecudownych pełna stoi szafa z Berlina, z Paryża i z salonów mody. Szparagi za Odrą u wujka Olafa. Donek to załatwi, ciągle ma tam chody. Słodko i rozkosznie w tym ich ciepłym smrodku. Myślą, że kraj cały będą trzymać w szachu. Czerwone serduszko z bielą w pustym środku to znak rozpoznawczy wszystkich patałachów.